Cześć, z tej strony LegoShark i witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku sobie omówimy najnowszy magazyn Lego Ninjago Dragons Rising z minifigurką Lorda Rasa z torsem i nóżkami z trzeciego, z drugiego sezonu, a z główką z pierwszego i drugiego. Nie wiem, czemu oni tutaj nie dali już tej główki czerwonej. No ale dobra. No niestety myślę, że ta figurka może być jednak w... może nawet wygrać ten rok, ale no, no niestety raczej nie wygra. Ze względu jeszcze na to, co się pojawi później. To, co wam na karcie społeczności dałem. <laughs> Ach, no dobra. Mamy tutaj kartę limitowaną turniejowy call. I ja nadal walczę z tym, ale raczej się już nie skuszę na te karty. No dobra. Chodzimy do magazynu. Oczywiście, jak od roku już mamy tego mecha Kaja spinaczkowego. Oczywiście tutaj mamy spis treści. Tutaj parę informacji o Lordzie Rasie oraz jak go złożyć. Tutaj jakaś łamigłówka. Łamigłówka i, i reklama magazynu Lego Minecraft z minifigurką Steve'a i Creepera. Okej. I zaczyna się komiks. I w tym komiksie mamy poznać historię, jak doszło do spotkania między Lordem Rasem a y, Jayem. I to są oczywiście takie magazyny, które są niekanoniczne, ale nieraz zawierają jednak takie informacje kanoniczne. Więc ja bym też tak tę informację trzymał. Bym sobie ją przyjął jako taką ok, mogło to tak być, ale nie musiało. Mamy tutaj łamigłówkę jakąś kolejną. Mamy pierwszą część komiks, yy, plakatu. Drugi plakat z kolem turniejowym. I tutaj mamy drugą część plakatu. I nie ma Alina. Nice. Mamy tutaj łamigłówki. Mamy tutaj drugą część komiksu. No okej, no ciekawe. Czy mamy tutaj walkę, no nie Nocta, tylko Cindera z Jayem. Okej.
Przegrał tą walkę. I Lord Ras go wziął. Okej, spoko. Super. Łamigłówki dwie. I mamy tutaj kolejne streszczenie walki. Tymczasem mamy Lloyda i Zeatrix. O. Fuzję. On ma... Ten Geo ma moc fuzji? Aha. No raczej nie. No no okej, dobra, tak. Mamy tutaj takie coś i mamy tutaj właśnie karty, które naprawdę ładnie wyglądają. Masz kuś, kuś. Nie ma wyników konkursu, nie było, nie ma żadnego też o konkursie informacji, ale mamy tutaj reklamę magazynu LEGO Star Wars minifigurką Qui-Gon Jinna, a już osiemnastego marca Evil J, tylko bez naramiennika i z jakimś badylem. No, no nie wygląda to dobrze. Szkoda, że ta figurka trafia do magazynu. No ale okej, no. No. Może być. Jeszcze tutaj mamy reklamę kart. No ale szkoda, że nie dali tej główki, bo figurka jest niekompletna, tak to. Ta, tego Lorderasa. A ten torsik i nóżki są naprawdę ładnie, ładnie zrobione. Teraz ostrość musi złapać. Oj, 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 oj. Tu jest kłopot nieraz. O, dobra. Mamy taki oto czerwony torsik. Czyli te mięśnie Lorda Rasa oczywiście. Mamy nóżki, które są takie w kolorach szarych. Fajnie. Z tyłu mamy znak wil-, wilczej maski. I jeszcze po boku mamy takie fajne, ładne nadruki na ramionach. Okej, spoko. Oczywiście musimy mu założyć to oraz główkę, którą dobrze znamy z poprzednich wersji Lorda Rasa. I musimy teraz zbudować te łapy. I to jest fajnie, że zostały one dodane do magazynu. Fajnie.
Akurat ten dodatek mi się jak najbardziej podoba, jeżeli chodzi o taki dodatek do minifigurki oczywiście. Bo naprawdę, gdyby miał tą główkę, to był to by na pewno jeden z lepszych, jeden z lepszych dodatków w tym roku. A tak to no. No, on super wygląda z tymi łapami. Ten Lord Ras. O Jezu, aż mi spadł. Świetnie wygląda, tylko że ostrożnie o. Świetnie wygląda, no. Pasują do niego te łapy. O. Tak jak zrobi. No, naprawdę ładna figurka. Tylko mocno bije ta główka kontrastem. No. To jest największy minus tej figurki. No i tyle, bo nie ma żadnej karty. Ja bym dał tej figurce, myślę, żeby było dziewięć na dziesięć, ale bez tej główki dam siedem na dziesięć. Ponieważ jest to bardzo ładna figurka, ale główka zabija wszystko. No dobra. No to następny odcinek na tym kanale to będzie dopiero chyba <laughs> znowu z magazynu, czyli za miesiąc. O, chyba że coś jeszcze będzie. Chyba że coś znajdę takiego, ale raczej wątpię. No dobra, no to ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.